Zapotoczny.
Przywitajmy się z telewidzami telewizji T V S, żeby nas usłyszeli i zobaczyli. Powitajcie i pozdrówcie ich. I już widzimy na belce startowej Andrzej Zapotoczny. I leć! I proszę. I brawa. Andrzej Zapotoczny, sto siedem i pół metra.
one hundred seven point five meters.
Punkty szesnaście i pół, siedemnaście. Z numerem drugim Krzysztof Miętus.
Number two from Poland, Krzysztof Miętus.
Głośno, głośno i mocno. sto jedenaście, sto dziewięć, dzisiaj sto osiemnaście. Chcielibyśmy, żeby również w tej punktowanej serii powtórzył, a może i dołożył. I głośno, leć. I poleciał powyżej stu dziesiątego metra, ale ile? dziewięćdziesiąt osiem prędkość, dziewięćdziesiąt i osiem dziesiątych, sto dziewięć i pół metra.
one hundred nine point five meters.
No i mocno, mocno, mocno teraz przygotować powietrze w płuca, bo na belce startowej już za chwilę patrzymy. I jeszcze ostatnie przygotowania. Już wchodzi Kamil Stoch.
Number three from Poland, Kamil Stoch.
Kamil Stoch. Dzisiaj sto dziewiętnaście.